Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Janusz Boruwa i dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować Colt 45. Zapraszam. I teraz tak, jak zobaczą Państwo ten koktajl, to sobie pomyślą. To jest Jagerbomba z dodatkiem ginu. Zgadza się. Ale kurwa, uwielbiam Jagerbomby. Więc robimy siup! Szklanka niska, schładzana lodem, a raczej dużym sześcianem lodu z zamrażalki. Na chuj ta łyżka kurwa. Gdzie jest jiggler? <laughs> Jedną część, w moim przypadku 30 ml ginu. Do tego 60 ml jagerka. No oczywiście, że tak. Siup! Tym razem trafiłem. Ale to później. Następnie siup, siup. Dodaję Red Bullka. No zajebiście. Na chuj to ja to robię. Dopełniam. Łyżka. Lekko mieszam. Oblewam się przy okazji. To nie wszystko. Joink. Limonka dla aromatu. I oto jest Colt 45. Próbuję. O, doskonałe. Co mogę powiedzieć? Wszyscy z Państwa, miłośnicy Jagerbomby, tacy jak ja, no muszą spróbować tego. Dlaczego? Gdyż Jagerek i gin to jest połączenie naturalne. I wbrew pozorom przynoszą różne nuty. To jest bardzo skomplikowane, jakie nuty tu są. Ja jestem zdecydowanie zbyt ugotowany, żeby je rozpoznać teraz, ale na pewno są. Pamiętajmy, że z ginami jest tak. Siup. Jaki gin, takie wzbogacenie. Więc wybieramy gin, który znamy, lubimy, smakowaliśmy, bo takie nuty on nam doda do naszego koktajlu i gwarantuję, te 30 ml to jest zdecydowanie wystarczająco, żeby tutaj napić się i powiedzieć jest gin. Dziękuję za uwagę oraz zapraszam ponownie. Powiem tak.
Jeżeli zastosujemy do tego koktajlu funkcję malejącej użyteczności krańcowej, ale zastąpimy ją malejącym smakiem krańcowym, to znaczy, że każdy drink wypity to coraz mniejsze znaczenie ma, jaki ma smak, to w tym momencie jestem w takim etapie, że nie wiem, co to jest. Ale gdybym się go napił trzeźwy, to bym <laughs> pewnie bardziej go docenił. Ale tak wyszło, że nie jestem trzeźwy. Życie. <laughs>